Miesięcy chcemy mówić tylko o modlitwie, bo takie mam przekonanie, że... Znaczy nie wiem, dlaczego mam takie przekonanie, tak będziemy robić, ale mam takie przekonanie, że kiedy o tym będziemy robić, to będą się działy cuda po prostu. I tydzień temu mówiłem o tym, mam nadzieję, że nie wiem, jak w ogóle robicie te domowe zadania, te propozycje, próbowaliście realizować, o tym, by po prostu stanąć, że o tym mówiłem, że jedynie co możemy Bogu dać, to czas. Nie możemy nic więcej Bogu dać na modlitwie. Kompletnie nic. Mogę tylko dać czas. I to jest bardzo ważne. Mówiłem, że Bóg pragnie, abyśmy byli do Jego dyspozycji. Bóg mówi, pragnie być jak do Samuela. Mów, Panie, pragnie takiej odpowiedzi z naszych ust. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Nie mów szybko, Panie, bo Twój sługa się spieszy. Nie mów, Panie, słuchaj, Panie, bo ja mówię, ale mów, Panie, bo sługa Twój słucha. I bo to jest bardzo ważne. Bóg chce, abyśmy byli do Jego dyspozycji. Bóg pragnie nas mieć do dyspozycji. A kiedy Bóg nas będzie mieć do dyspozycji, to będą rzeczy nowe. To będą rzeczy zaskakujące. I dzisiaj dalej będziemy o tym mówić. Bo mamy taką sytuację, że mamy człowieka, mamy Boga. Bóg, jak znamy, jak wiemy, ma wspaniały plan dla mojego życia. Najlepszy. Najlepszy plan Bóg ma dla mojego życia. A z drugiej strony mamy człowieka, który desperacko szuka ratunku. Który szuka ratunku w różnym miejscu, w różny sposób, inwestując w to wiele czasu, energii i pieniędzy. Szuka ratunku. I miejsce, w jaki sposób ten Boży plan, ta wspaniała Boża wizja może spotkać się z tym człowiekiem, ze mną. Ze mną. No właśnie na modlitwie. Właśnie na modlitwie. Modlitwa jest tym miejscem, kiedy ja spotykam się z Bożą łaską. Kiedy moja słaba kondycja, ale i wielkie pragnienia spotykają się ze Wszechmogącym Bogiem, który mnie kocha i który ma dla mojego życia wspaniały plan. To właśnie się dokonuje, to się urzeczywistnia, to się aktywuje podczas modlitwy. Podczas wtedy, kiedy spotykam się z Bogiem. Skąd wynika konieczność modlitwy? Z czego wynika konieczność modlitwy? Po pierwsze, że jesteśmy Jego stworzeniem, że jesteśmy Bożym stworzeniem. I jako stworzenie mamy coś takiego w sobie, że chcemy się zwracać do kogoś, kto nas stworzył. Nawet ludzie niewierzący się modlą. Gdybyśmy porównali badania ludzi, gdybyśmy wzięli takie wskaźniki ludzi niewierzących czy wierzących, wskaźnik ludzi, którzy się modlą, wskaźnik ludzi, którzy się modlą, procentowy zawsze jest większy niż tych, którzy wierzą w Boga. W każdym społeczeństwie tak jest. Taka jest socjologia.
Ponieważ w nas, w człowieku jest takie wielkie pragnienie, taki głód, taka potrzeba zwrócenia się do kogoś większego. I stąd to jest pierwsza konieczność modlitwy, że chcemy Bogu wyrażać Jego uwielbienie i chwałę, kiedy nawet człowiek niewierzący albo agnostyk wychodzi w góry i widzi piękno majestatu, to mówi wow. W ten sposób oddaje Bogu chwałę. Mamy coś takiego, że chcemy też prosić. Chcemy kogoś prosić o pomoc, kogoś większego. I też mamy takie poczucie, że chcemy kogoś przeprosić. Chcemy się, mówiąc tak kolokwialnie, komuś wyżalić, przed kimś wylać. To jest w nas, to jest pierwsza sprawa, bo taka bardzo naturalna, z czego wynika konieczność tego modlitwy, tego spotykania się z Bogiem. Tak, oczywiście my to robimy, ale czasem nie mamy pewności, że spotykamy się z Bogiem. Człowiek naturalny nie ma tej pewności. Druga przyczyna jest taka, że to wynika ze słów Chrystusa. Jezus mówił, że beze mnie nic nie możecie uczynić. Nic nie możecie uczynić beze mnie. A mam tak wiele pomysłów. Mam tak wiele marzeń, tak wiele pragnień, tak wiele chciałbym zrobić. Chyba każdy z was tak ma. Że tak wiele chciałbym zrobić. Tak wiele bym chciał. Jezus mówi, bez Niego nie możemy nic uczynić. Nie możemy wierzyć, nie możemy stać się dojrzałymi, nie możemy się uświęcić, nie możemy robić dobrze. Bez Niego niczego nie dokonamy. Dlatego potrzebujemy Jego. Potrzebujemy mieć kontakt z Nim, po to, by to dokonać. Też Jezus mówi, módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Jest wiele pokus. Jest pokusa odejścia od Boga. Oczywiście różne są sposoby tego odejścia i stopnie. Takim w sumie największym zagrożeniem dla nas jest zejście na poziom naturalny. Ktoś tam ostatnio przypomniał Blachnickiego chyba, Jakimowicz, że chrześcijaństwo musi być nadprzyrodzone. Chrześcijaństwo albo będzie katolicyzm, chrześcijaństwo musi być, albo będzie nadprzyrodzone, albo go w ogóle nie będzie. Będzie jedynie intelektualne, to za mało. I potrzebujemy modlić się po to, by nie ulec tej pokusie zejścia tylko na poziom naturalny. To myślę, że o co dzisiaj się modliliśmy mocno, że Bóg nam gdzieś tam pokazywał podczas tej modlitwy tej niewiary, która jest w nas. Tego życia nie według Bożych obietnic, według wiary, ale według niewiary. Niby wiary intelektualnej, niby wiary takiej poznawczej, ale jednak niewiary. No i ponieważ trzecia przyczyna to ponieważ Chrystus się modlił.
Dzisiaj będziemy mówić o modlitwie, którą nazwiemy, nie wiem, modlitwą myślną, medytacją, czasem kontemplacją, rozmyślaniem, modlitwą wewnętrzną, namiotem spotkania, często nazywamy ją tak. I taka prawda, że bez tej modlitwy osobistej, jeżeli jej nie ma, to te inne formy modlitwy, jak ta modlitwa wspólnotowa, one w końcu się, albo liturgiczna modlitwa, czy paraliturgiczna, jakieś nabożeństwa i tak dalej, pielgrzymki, to wszystko bez tej mojej indywidualnej modlitwy w pewnym momencie stanie się dla mnie ciężarem, bo będzie płytkie i będzie taką rutyną.
Przepraszam bardzo, czy Volkswagen Polo może odblokować mi garaż?
Czyli bez modlitwy osobistej, systematycznej, głębokiej, inne formy modlitwy staną się dla nas ciężarem, staną się rutyną, nie będziemy się w tym odnajdywać. Może być ci trudno na uwielbieniach, może ci być trudno na Eucharystii, może ci być trudno na różańcach, nie wiem, gdziekolwiek. Ale zawsze pierwsze pytanie, jakie trzeba sobie postawić jest, czy czasem ta przyczyna tej trudności nie jest w mojej osobistej modlitwie. Bo tam się dokonują rzeczy bardzo ważne i takie codzienne, tam jest taka organiczna praca. Co nam daje taka modlitwa? Po pierwsze daje nam odnaleźć Boga. Że mówimy, o wiem, znalazłem. Taka. Ostatecznie, że chcę się nauczyć modlić, bo chcę znaleźć Boga. Dlatego chcę umieć modlić po to, by znaleźć Boga. Nie da rady inaczej. Nie da rady jakoś na skróty. Potrzebuję się modlić, by znaleźć Boga. Dlatego ona jest mi tak potrzebna. Po drugie, to przez modlitwę poznajemy Boga. A przez poznawanie prowadzi do miłości. Gdy kogoś poznaję, wchodzę w nim relację, to go zaczynam lubić, kochać, mówiąc głębiej. Pierwszym obowiązkiem naszego chrześcijana jest poznawać Boga. Ale ono może być często tylko rozumowe, to za mało. A na modlitwie przychodzi poznanie. Poprzez spotkanie, bo nas, żeby kogoś poznać, nie wystarczy, trzeba go spotkać, nie? Nie można czytać o nim książek, nie można się o nim wszystkiego nauczyć. Tego poznajemy jedynie intelektualnie, ale poznać Boga trzeba się z nim spotkać. A spotkanie z Bogiem to jest właśnie modlitwa. Przede wszystkim ten moment, kiedy ja się z nim spotykam sam na sam, kiedy ja dochodzę do tego spotkania. Tomasz Akwinu mówił, przyjaciele mają zwyczaj rozmawiać ze sobą. Człowiek zaś rozmawia z Bogiem przez kontemplację. Albo jakiś tam inny ksiądz taki mówi tak. Przez cierpliwe i pracowite poznawanie Boga w czasie modlitwy, rozmyślania budzi się i ożywia wiara, a wiara pobudza do miłości, która zaś znowu pobudza do modlitwy.
Poznaję, z tego poznania wynika, że kocham, a z tego, że kocham, wynika, że pragnę się modlić, pragnę przebywać. Poprzez modlitwę wchodzimy w to dzieciństwo Boże. Poprzez modlitwę, właśnie w naszej osobistej modlitwie indywidualnej, przyjmujemy to, kim jesteśmy w Bogu. Że jestem Jego synem, córką. To tam się to dokonuje, tam to przeżywam. Tam to przeżywam w jakiś taki sposób szczególny. No i wreszcie przez modlitwę odzyskuję harmonię. Dlatego to jest równowagę. Modlitwa pomaga mi normalnie żyć. Sprawia, że się nie stresuję pewnymi rzeczami. Albo nawet sprawia, że żyję w pokoju po prostu. I jestem w Bożej obecności. Okej. Czym jest to rozmyślanie? Takie cytaty różnych ludzi nieznanych. Rozmyślanie to spotkanie dwóch osób, które się kochają, poszukują wzajemnie. Modlić się to myśleć o Bogu, kochając Go. To akurat Karol de Foucauld. Czyli nie tylko właśnie rozumowe, ale myśleć o Bogu i kochając Go. Kto inny? Rozmyślać, modlić się to rozmawiać z tym, o którym wiemy, że nas kocha. Rozmawiać z tym, o którym wiemy, że nas kocha. To zawsze jest właśnie odniesienie do kogoś, albo o kimś, albo z kimś. I zawsze jest w klimacie miłości. Tym, który mnie kocha. Bo kocham, bo przyjaciele. I właśnie prawdziwe spotkanie jest zawsze spotkaniem w miłości, bo Bóg nas kocha. Nawet jeżeli nasza miłość do Boga jest niedoskonała, nasze spotykanie z Bogiem jest zawsze w kontekście miłości. I o co chodzi? Jakie mam mieć doświadczenie? Jakie doświadczenie mam, jak ma wyglądać to doświadczenie, to spotkanie z Bogiem? To trochę będzie wracać do tego, co mówiłem ostatnio. Ale poprzez medytowanie, poprzez słuchanie, poprzez medytowanie Ewangelii, Słowa, medytowanie obecności Bożej, tego, co wiem o Nim. Po pierwsze, przeżywam Bożą miłość. Po drugie, uświadamiam sobie, że ta miłość jest aktualna tu i teraz. Taki podaję teraz schemat tego, jak ma wyglądać nasza taka osobista modlitwa i jakie ma być jej charakterystyka. I po trzecie, staram się tą miłość odpowiedzieć. Czyli przeżyć, zobaczyć tą miłość, uświadomić sobie, że ona jest aktualna tu i teraz i na nią w jakiś sposób odpowiedzieć.
To co mówię, poznanie rodzi miłość, a miłość domaga się znowu głębszego poznania. I to się tak kręci. Poznaję, to kocham, kocham, to chcę bardziej poznawać. Chcę jeszcze więcej znać. I tak dalej, i tak dalej. I oczywiście, kiedy poznajemy Chrystusa, kiedy czytamy Ewangelię, nie mamy jej czytać jako jakiejś księgi historycznej, jako dziennika, oglądać jak dziennika telewizyjnego, wiadomości TVP, ale jako komunikat do mnie, jako informację, jako opis tego, co robi ktoś, kto mnie kocha. Jako opis działania osoby mi najbliższej. Opis tego, kto robi ktoś, kto mnie najbardziej kocha, najukochańszej. Można znać Ewangelię, ale nie znać Chrystusa. Można ją wiele razy przeczytać, ale ją właściwie nie odczytać. I w Ewangelii widzimy Chrystusa, poznajemy Jego charakter, Jego serce. O to chodzi, żeby czytając Ewangelię zrozumieć serce, zobaczyć serce, przeżyć to serce, zachwycić się tym sercem i charakterem, jaki ma Jezus Chrystus, nasz Pan. Ten, który płakał nad grobem swojego przyjaciela, ten, który się litował nad chorymi, który się litował, ten, który przebaczał prostytutce, który przyjął do swojego grona oszustego pracownika Izby Skarbowej i ten, który się ujął za nieszczęściem wdowy, która straciła syna, który uzdrowił córkę Jaira i tak dalej, i tak dalej. Ten, który rozmnażał chleby. To jest ten Chrystus, jaki miał charakter, jakie miał serce za tym się kryło. I to jest poznawanie Jego serca. A potem starać się poznać Go osobiście. Że to wszystko, ten charakter spotyka się ze mną, ta osoba. I on pragnie, byśmy się do Niego przybliżali. Dlatego na tej modlitwie wyrażajmy naszą wiarę, nasz zachwyt wobec tego, jaki On jest. I Chrystus też mówi o tym, że chce, by dać nam życie pełne obfitości. By nasze życie było pełne obfitości. Nasze rozmyślanie i poznawanie w czasie tej modlitwy to też taki akt wiary, nadziei i miłości. I to kiedy ja wyznaję wiarę, to dla Chrystusa jest miejscem, jest momentem, kiedy On może przynosić do mnie życie. Przez to moje wyznawanie wiary w Jego, wiary, nadziei i miłości, to w tym momencie On przynosi mi życie w obfitości. Chrystus nas kocha. Po drugie, Chrystus nas kocha i ten Chrystus, którego ja poznaję przez medytowanie tego, kim On jest, Jego słowa, jest osobą aktualną dla mnie tu i teraz. On nie kocha.
To, co On zrobił komuś tam, to równie dobrze by chciał zrobić mnie. Nie ma nic, co by sprawiło, że On by tego, gdyby zamienić imię tej osoby w Ewangelii na moje, to by się to nie dokonało. A, gdybym ja tam był w tym tłumie 5000, to na pewno nie byłoby tyle chleba, co trzeba. Gdybym ja był tym celnikiem, to na pewno by się to nie stało. Nie. To wszystko jest aktualne dla mnie. Tu i teraz. Odkrywamy Chrystusa przez wiarę, że właśnie teraz i tu On chce z nami się spotykać. Ten sam Chrystus. On nas zawsze kochał. Bóg nas kocha. Znowu to samo. Bóg nas kocha. I nie możemy z tym nic zrobić. Nic. Nie możemy Bogu przeszkodzić nas kochać, sprawić, żeby nas kochał więcej, mniej. Mamy z tym wielki problem. Nie możemy podbić stawki. Kurczę, to nas denerwuje trochę. Jak to? Kochają mu, nie pozwoliłem mnie kochać na przykład. Bóg mnie kocha. Bóg, jak mówi Budzyński, kocha złego. Bo to, że kocha dobrego, to wszyscy rozumiemy, że kocha dobrego, ale Bóg kocha złego. Czyli mnie, ciebie. No bo ja raczej, no nie? Wiecie, mówię tam na zero, ale te prawdy wiary, które się uczymy w szkole, to w ogóle nigdzie nie ma w katechizmie tego. Że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, za złe karze. Nie mówię, że to jest nieprawda, ale te akcenty są zupełnie nie tak jak trzeba. To jest jakaś katecheta jakiś wymyślił w Wilnie w XVIII wieku czy XIX, że uczy dzieci katechezy i to tak zostało w naszym żargonie katechetycznym. Jak ktoś ci mówi, Bóg cię kocha, to tobie od razu się włącza lampka, ale 6 prawd wiary. Bóg jest, ale to, że Bóg kocha złego, no nie? Bo Bóg raczej pałą by dawał temu złemu, no nie? Bił go, no nie? Złego to nie, no to złego karze, a dobrego nagradza. No to mnie raczej karze, a nie nagradza, nie? Tutaj trochę mówię jak Tomasz B. Ale mi to się podpisuje się pod tym, nie? I Bóg mnie kocha. Bóg mnie kocha. Ten Bóg mnie kocha. Kurczę. I to zmienia wszystko. Bo Bóg mnie kocha. Anetę kocha. Ania, ciebie Bóg kocha, rozumiesz, nie? Ania, Marysia, ciebie Bóg kocha. Paulino, Bóg ciebie kocha taką, jaka jesteś dzisiaj, tu, teraz. Nic z tym nie jesteś w stanie zrobić. Nie kogoś abstrakcyjnego. Mnie! Patrzysz, mam teraz, wiecie, mamy w pokoju tam, gdzie się modlę, jest szyba, nie? I ja tam patrzę, no modlę się, i patrzę tam, widzę siebie w odbiciu w tej szybie. Myśl. Bóg kocha tego gostka.
Może to jest crazy, ale popatrz czasem na siebie w lustrze i powiedz, kurde, ten gość jest kochany przez Boga. Bóg kocha tego właśnie, nie? Tam się modliłem i tak patrzę, o ja, nie? Zrób sobie takie zdjęcie, może takie teraz są takie aplikacje, że można sobie zdjęcie profilowe zmienić, nie? Można taką aplikację zrobić. Bóg kocha tego gostka, nie? Albo ten gostek jest kochany przez Boga. Nie wszyscy o tym wiedzą, nie? Bo to wszystko zmienia. Nie wszyscy o tym wiedzą, bo to naprawdę wszystko zmienia. Doświadczenie, że ja jestem kochany. I wiecie, na każdej jednej osobistej modlitwie mam do tego wracać. Nieważne, nic nie ma znaczenia. Ten Chrystus, który ma wspaniałe serce i piękny charakter, On kocha mnie. Fajnie, że kocha moją mamę, dzieci, super. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest, że On kocha mnie. I to mnie grzeje najbardziej. Jeżeli ja w temu uwierzę, że to jest aktualne, my nie wierzymy. Naprawdę. I to nas zatrzymuje. Codziennie nas zatrzymuje, dlatego codziennie mamy do tego wracać, a zwłaszcza kiedy się modlimy. On nas kocha właśnie modlitwą indywidualną i aktualną, unikatową, osobistą. On zwraca się ku naszej konkretnej osobowości. Jego miłość ogarnia twoją osobowość, twoją tajemniczą i pogmatwaną historię życia. Miłością wyłączną, odwieczną. Zna moje imię, czyli zna moje życie. Zna moje życie. Bóg zna moje życie. Ja wiem, że to są może banały, ale to jest istota naszej wiary. To jest istota naszej wiary, że Bóg mnie kocha. I może służę, może myślę, nie wiem. I myślę, kurczę, spowszedniało mi to. Uschło, zapomniał. Już się zajmuje młodymi. Już starzy go nie kręcą, nie wiem, cokolwiek. Czy stare. Ale Bóg znowu mnie kocha. On za mnie była każda krew Jego krwi przelana na krzyżu. Za mnie. I ja z tym nic nie mogę zrobić. I to nie było moja decyzja. Nie mogę tego zwiększyć, ani zmniejszyć, ani zatrzymać. Pamiętacie, co mówiłem ostatnio? Że kiedyś wchodzę na tę modlitwę, wziąć taką frazę sobie i ją sobie tak przeżywać. Jezu, jesteś tu i patrzysz na mnie z miłością. W ten sposób wchodzić w Bożą obecność w naszej codziennej modlitwie. I być może to będzie jedyna myśl tej modlitwy. I jej wystarczy, od niej zawsze zacząć. Jezu, jesteś tu i patrzysz na mnie z miłością. W zasadzie to wszystko, o czym teraz mówię, zawiera się w tej frazie. Jesteś tu, Jezu, ze swoim charakterem, ze swoim sercem i patrzysz na mnie z miłością.
I patrzysz na mnie z miłością. I to wystarczy. Oczywiście tę frazę możecie inaczej sformułować, ale chodzi o sens. I Bóg nas nie kocha na miarę naszej świętości. I nasze braki i grzech nie są przeszkodą dla Jego miłości. My kochamy to, co jest nam miłe, ale Boża miłość jest inna. To nie to, co we mnie jest godne miłości, wzbudza Jego miłość, ale Jego miłość wzbudza we mnie owoce, które są dobre i piękne. Bóg mnie kocha, jak się tak mówi tak sloganowo, kocha mnie takim, jakim jestem, ale nie chce, bym pozostał w miejscu, w którym jestem. Bóg chce, bym poszedł dalej. Bóg chce, bym poszedł po prostu, bym przyjął i poszedł i się otworzył. I spojrzenie Boże, spojrzenie Chrystusa. Ewangeliści aż 3 razy podobno, Łukasza 22, Marka 10, Jana 1,42, mówią o spojrzeniu Jezusa, o Jego wzroku, o spojrzenie, że Jego spojrzenie jest utkwione na mnie. Że to spojrzenie musiało robić wrażenie. Że spojrzeć w twarz Jezusa, w ogóle spojrzeć w oczy. Mamy czasem wrażenie, że spojrzeć komuś głęboko w oczy. Chrystus, Jego spojrzenie jest skierowane na mnie. Na mnie. Cały czas. Nieustannie. I to musiało właśnie zrobić wrażenie na tych ewangelistach. I jaka może być nasza odpowiedź? Czyli punkt trzeci. Pierwszy, poznać Chrystusa. Zobaczyć. Używać wszystkiego, co nam jest dostępne. Obrazu, wyobraźni, muzyki, czegokolwiek, nie? Wszystkiego, co nam przynosi poznanie Chrystusa. Dwa, uświadamiać sobie, że ta miłość jest aktualna tu i teraz. I jest dla mnie, i jest do mnie. I to Jego spojrzenie jest utkwione na mnie. I trzy, odpowiedzieć na to. Odpowiedzieć na to. Co możemy zrobić? Otworzyć się na to. Tak jak się otwiera w słoneczny, wiosenny dzień okna w naszych pomieszczeniach, po to, by wleciało tam trochę świeżego powietrza i trochę światła z zewnątrz. Rozsuwamy zasłony, otwieramy okno. To jest to, co możemy zrobić. Otworzyć się, tak jak się otwiera okna. Nastawić się na promieniowanie. Papież Franciszek mówi, że on się opala przed Najświętszym Sakramentem. Gdzieś godzinę czasem mu się przyśnie, ale mówi, że gdzieś pół godziny do godziny wieczorami się opala przed Najświętszym Sakramentem. Wystawić się na to. Sprawić, by mnie to grzało. Nie zakładać filtrów, ochrony i tak dalej. Ale pozwolić się temu ogrzać. To, co mogę zrobić, to pozwolić. Powiedzieć: okej.
I wyznawać aktem wiary tą odwieczną miłość, aktualną i dzisiejszą, świeżą. Panie, wierzę, że jesteś, wejrzyj mnie. Panie, spraw, abym przejrzał. Zaufać Mu. Zaufać Mu to oddać coś. Zaufać komuś to znaczy, że coś powierzyć Jemu. Jakiś fragment naszego życia. Pozwolić, by On nas kształtował. Stanąć w prawdzie przed Nim, który zna wszystko. Uznać tą swoją biedę, ale z drugiej strony śmiało też wyznawać i ufać Jego miłości. Uznawać swoją biedę i śmiało, to jest ważne, i śmiało ufać Jego miłości. Śmiało. Śmiało. To nie jest zuchwałe. Wiemy, kim jestem, Panie. Panie, ten, którego kochasz, jest chory. Panie, ten, którego kochasz, jest chory. Takie są słowa Ewangelii, nie? Odnośnie do Łazarza się odnosiły. One się odnoszą też do Ciebie, do mnie. Ten, którego kochasz, jest chory. Tak się modlić, Panie. I pytać, Panie, co chcesz, abym uczynić? Czyli to, co mówi. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Twój sługa chce być Tobie do dyspozycji. Kurczę, będą się działy niesamowite rzeczy, kiedy będziemy do dyspozycji Bożej. Naprawdę. I pogłębiać łączność, jedność. Jakby być jednego serca, jednego ducha. Co to znaczy? Też tak papież mówi. Że takie proste pytanie. Jezu, co byś Ty zrobił? Jezu, co byś Ty pomyślał na ten temat? Jezu, w jaki sposób byś z kimś tym porozmawiał? Jezu, jaką miałbyś minę? Jakby być jednego serca, jednego ducha, non stop. Utrzymywać tą jedność, być w jednym. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeżeli ktoś posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. To przyjąć go do serca razem z Ojcem. Bo on mówi tak: jeśli kto mnie miłuje, będzie zachować moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i będziemy z nim przebywać. On chce w nas przebywać. No i wreszcie to jest współpracować z Duchem Świętym. Jak przychodzą ci natchnienia, miałem teraz w tym tygodniu taką modlitwę, że Bóg mi powiedział, o, napisz maile do tego, tamtego, z tym się skontaktuj. Mówię, tak, zrobię to w końcu, nie? Zrobię. Powiedziałem amen, wstałem i sobie myślę, że no, sobie do kuchni pójdę, coś jeszcze załatwię. I zaczynam robić takie, a już zapominam o tym, nie? Że to było jedno, a tu jest drugie. Zrobiłem to, co miałem zrobić. Napisałem jakieś tam parę maili do paru ludzi, czy parę wiadomości wysłałem. I zobaczyłem, jakie będą z tego owoce, na razie nie ma żadnych, ale ja ich nie widzę. Ale Współpracować z tymi natchnieniami. One mogą też te odpowiedzi na to pytania, Boże, co mam zrobić, jak mam się zachować, mogą przyjść nie na tej modlitwie. Mogą one nie przyjść na modlitwę, one mogą przyjść po środku dnia i tak dalej. Okej. To jest wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Mam nadzieję, że nie było zbyt długo. Jakbym chciał, to jakby rozwinięcie tego, co mówiłem tydzień temu. Zachęcam i proszę każdego z was do tego, by to praktykować. Tak to już jest, że tajemnice Boże są objawione dla prostaczków, a zasłonięte są przed mądrymi i roztropnymi. Proszę, żebyśmy w miarę możliwości wchodzili wszyscy na tą samą drogę. Żebyśmy wszyscy, oprócz, ja wiem, że mamy różne inne może modlitwy, może się znamy już na wielu rzeczach bardzo dobrze, ale byśmy w ten sposób razem odnawiali tą modlitwę, żebyśmy razem sobie też robili notatki, znaczy każdy swoje, nie? Żeby wchodzić na notatki, robić, żeby wchodzić w tej postawie w czas z Bogiem. Żeby pozwolić, żeby nas też Bóg trochę razem prowadził. Prosiłem animatorów, żeby na grupkach się tym dzielić, dzielić się tymi natchnieniami, dzielić się trudnościami i w to wchodzić. Wiecie, nieważne są te tak naprawdę same materiały, same konferencje, same słowa. Ważne jest, żeby to nas drążyło, by to nas troszkę drażniło, by to nas inspirowało, by to nas posłało w tą modlitwę. No.